Dzień dobry Państwu. Mam przyjemność przedstawić temat dotyczący sprawozdań budżetowych i sprawozdań w zakresie operacji finansowych na tle przedmiotu raportowania. Nazywam się Bartosz Banasiuk, jestem obecnie skarbnikiem w gminie wiejskiej i chciałbym przedstawić właśnie ten problem dotyczący tych sprawozdań budżetowych i w zakresie operacji, który no, wydaje mi się jest dość taki specyficzny, a zaraz pokażę też pewne sprawy dotyczące niejasności w przepisach. Od czego chciałbym zacząć? Chciałbym zacząć od ustawy o finansach publicznych, bo od tego tak naprawdę byśmy musieli zacząć, dlaczego my robimy sprawozdania, na jakiej podstawie. Podstawą jest artykuł 41 ustawy o finansach publicznych, który mówi, że jednostki sektora finansów publicznych sporządzają sprawozdania z wykonania procesów, o których mowa w artykule 3, a on natomiast mówi o tym, że robimy sprawozdania z gromadzenia środków publicznych. Ten artykuł jest dość obszerny, jak tutaj widać. One przede wszystkim mówią o gromadzeniu i rozdysponowaniu tych środków wszystkich. Jest gromadzenie dochodów, przychodów, wydatkowania środków, finansowania potrzeb pożyczkowych budżetu państwa, zaciąganie zobowiązań angażujących środki publiczne, zarządzanie środkami publicznymi, zarządzanie długiem publicznym, rozliczanie z budżetem Unii Europejskiej i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Zgodnie z artykułem 41 ustęp 2 minister finansów w drodze rozporządzenia określa rodzaje sprawozdań, formy i sposób ich sporządzania oraz terminy przekazywania z wykonania budżetów JST, nad którymi się dzisiaj tak naprawdę skupię, ze względu na swoją funkcję. Proszę mi wybaczyć, jeżeli ktoś chciał jakieś inne sprawozdania, no ja się skupiam przede wszystkim na budżetach jednostek samorządu terytorialnego. Tu też również jest obszerny, ponieważ te sprawozdania dużo, dużo gdzieś tam jest opisanych w tym rozporządzeniu, bo to jest i budżet państwa, i jednostki samorządu terytorialnego, i jeszcze inne sprawozdania. A w artykule 41 tej ustawy o finansach publicznych w ustępie 5 minister finansów także wydaje rozporządzenie, które mówi o rodzajach, formach i terminach i sposobach sporządzania przez jednostki sektora finansów publicznych sprawozdań w zakresie ogółu operacji finansowych. To są przede wszystkim sprawozdania, które za chwilkę też pokażę, RBN, RBZ i RBUZ oraz pokazuję odbiorców. Na podstawie tego artykułu 41 ustęp 2 jest to rozporządzenie w sprawie sprawozdawczości budżetowej, który JST na podstawie tego właśnie rozporządzenia przekazują sprawozdania i sporządzają oczywiście najpierw RB27S, RB28S, RBNDS, RB34S, RB30S, RBST i RBPDP. To są te główne takie sprawozdania, które są prowadzone.
RB27S jest to sprawozdanie z wykonania dochodów, 28S z wykonania wydatków, NDS o deficycie bądź nadwyżce oraz o przychodach i rozchodach. RB34S mówi o sprawozdaniu z rachunków budżetowych. RB30S mówi to jest sprawozdanie z zakładów budżetowych, RBST o stanie rachunków na rachunku bankowych, stanie środków na rachunkach bankowych. RBPDP to jest sprawozdanie, które mówi o podatkach, które są. Tak jak już wcześniej było też artykuł 41 ustęp 5, na podstawie tego artykułu minister finansów wydaje rozporządzenie w sprawie sprawozdań jednostek sektora finansów publicznych w zakresie operacji finansowych. I tak jak już wspomniałem wcześniej, jest to RBN, RBZ i RBUZ, jeżeli chodzi o jednostki samorządu terytorialnego. Jest jeszcze RBUN, ale ono w tej chwili tak naprawdę jest, jeżeli chodzi o jednostki sektora finansów publicznych, czyli przede wszystkim o gminy, no nie obowiązuje. W rozporządzeniu w sprawie sprawozdań jednostek sektora finansów publicznych w zakresie operacji finansowych w paragrafie 9 jest zapis o tym, że są one sporządzane w postaci elektronicznej, te sprawozdania, i opatrywane kwalifikowanym podpisem elektronicznym, podpisem zaufanym albo podpisem osobistym, z zastrzeżeniem ustępu 9-10. Formularze są dostępne na stronie internetowej Ministerstwa Finansów. I ważny punkt trzeci, że sprawozdania w postaci elektronicznej są przekazywane odbiorcom sprawozdań na elektroniczną skrzynkę podawczą i adres do doręczeń. Chciałbym też pokazać, jak jest to też zapisane w sprawozdawczości budżetowej w tym rozporządzeniu. Tam również są podobne zapisy, różnią się, ale są podobnej treści, że sprawozdania przede wszystkim w paragrafie 10 sprawozdania sporządza się w formie dokumentu elektronicznego i punkt czwarty, że przekazują kierownicy jednostek albo kierownicy jednostek obsługujących, czyli tak zwane CUW-y, przekazują do zarządu, czyli do wójta w tym momencie jednostki, czy bądź też do wójta, burmistrza, prezydenta, bądź też ewentualnie starosty, jeżeli jest to powiat, do zarządu w formie dokumentu elektronicznego. I teraz dalej idąc, w paragrafie 14 tego rozporządzenia w sprawie sprawozdawczości budżetowej jest, że sprawozdanie w formie dokumentu elektronicznego opatruje się kwalifikowanym podpisem elektronicznym i sprawozdania przekazywane na elektroniczną skrzynkę podawczą może być opatrzone podpisem potwierdzonym profilem zaufanym. Tu chciałbym się troszeczkę zatrzymać, ponieważ to są właśnie te sprawozdania dotyczące 27, 28 S, NDSK, 34S, 30S i tak dalej.
Chciałbym podkreślić to, że w gminach funkcjonują dwa typy programów dotyczących sprawozdań. Bestia i SIO Bestia. Jeżeli chodzi o Bestię, to jest już na poziomie po prostu gminy przede wszystkim jest ten program. Jeżeli chodzi o SIO Bestię, jest to na poziomie jednostek organizacyjnych. Kuriozum jest takie, że nie ma do tej pory takiej możliwości, żeby przekazywać sprawozdania pomiędzy SIO Bestią a Bestią. Momentem, kiedy żeby to przekazać, jest właśnie forma taka, tutaj jest, że mogą być opatrzone podpisem potwierdzonym profilem zaufanym, ale ogólnie jest zasada taka, że w SIO Bestii podpisujemy, tak jak mówi ten ustęp, ten punkt trzeci, tak? Ustęp trzeci, przepraszam, paragrafu 14, że sprawozdanie w formie elektronicznej opatruje się kwalifikowanym podpisem elektronicznym, a następnie należy go wysłać do zarządu poprzez elektroniczną skrzynkę podawczą, czyli tak zwany ePUAP, do czego już zmierzam. Elektroniczna skrzynka podawcza jest to dostępny publicznie środek komunikacji elektronicznej służący do przekazywania dokumentu elektronicznego do podmiotu publicznego przy wykorzystaniu powszechnie dostępnego systemu teleinformatycznego. Tak mówi ustawa o informatyzacji działalności podmiotów realizujących zadania publiczne. W ustawie o doręczeniach elektronicznych, mówimy teraz o tym adresie do doręczeń elektronicznych, który był wcześniej też mowa, to jest adres elektroniczny, o którym mowa w ustawie o świadczeniu usług drogą elektroniczną, że podmiot tu korzystającego z publicznej usługi rejestrowanej doręczenia elektronicznego lub publicznej usługi hybrydowej albo skwalifikowanej usługi rejestrowanego doręczenia elektronicznego umożliwiający jednoznaczną identyfikację nadawcy lub adresata danych przesyłanych w ramach tych usług. Chciałbym jeszcze tutaj wspomnieć, że z tego, co dobrze pamiętam, to adres do doręczeń elektronicznych w tej chwili on dopiero raczkuje. Niektóre gminy już w to weszły, niektóre jeszcze nie weszły. Musimy chwileczkę jeszcze poczekać, aż to będzie. Bodajże w 2026 bądź 2029 będzie już możliwość doręczenia na adres do doręczeń elektronicznych. Na razie to jest na etapie w tej chwili, z tego co wiem, to testów. Przed 1 stycznia 2022 roku paragraf 9 ustęp 9 brzmiał następująco. Rozporządzenia w sprawie sprawozdawczości sprawozdań jednostek sektora finansów publicznych w zakresie operacji finansowych, czyli tzw. RBN, RBZ, RBUZ, RBUN.
Mianowicie jednostki organizacyjne jednostek samorządu terytorialnego albo jednostki obsługujące przekazują zarządowi jednostki samorządu terytorialnego sprawozdania w formie pisemnej, co jest ważne, chciałbym tu podkreślić, albo w postaci elektronicznej i opatrzone kwalifikowanym podpisem elektronicznym, podpisem zaufanym albo podpisem osobistym. Zarząd jednostki samorządu terytorialnego określa formę sprawozdania, w której jednostki, o których mowa w zdaniu poprzednim, sporządzają te sprawozdania. Po 1 stycznia nastąpiła zmiana tego rozporządzenia i w tej chwili brzmi on następująco. Samorządowe jednostki budżetowe, w tym jednostki obsługujące oraz samorządowe zakłady budżetowe przekazują zarządowi jednostki samorządu terytorialnego sprawozdania wyłącznie w postaci elektronicznej, opatrzone kwalifikowanym podpisem elektronicznym z wykorzystaniem aplikacji wskazanej na stronie podmiotowej Biuletynu Informacji Publicznej Ministra Finansów. Co to oznacza? Że te sprawozdania muszą być zrobione w programie, w systemie Bestia, bądź też SIO Bestia i one muszą być tam podpisane kwalifikowanym podpisem elektronicznym lub w plikach elektronicznych zgodnych ze strukturami udostępnionymi na stronie podmiotowej Biuletynu Informacji Publicznej Ministra Finansów. Na następnym slajdzie widzą Państwo różnicę, co zostało. Przede wszystkim zarząd już nie ustala formy, jest ona narzucona już odgórnie. Co za tym idzie, mamy samorządowe jednostki, nie jednostki organizacyjne, tylko samorządowe jednostki budżetowe. Tak samo się tyczy tak naprawdę, wcześniej były jednostki tylko organizacyjne, w tej chwili tak samo, jeżeli chodzi o samorządowe jednostki budżetowe, to też się również tyczy zakładów budżetowych. Tak jak już wspomniałem wcześniej, aplikacją do przekazywania sprawozdań jest Bestia bądź SIO Bestia. To są dwa, że tak powiem, jakby współpracujące, bo jeżeli coś zrobimy w SIO Bestii, możemy to zapisać w pliku XML i on jest możliwy do wczytania w systemie Bestia. Mamy takie trzy przypadki, kiedy zgodnie z tym zarządzeniem, tym rozporządzeniem, które zostało zmienione wcześniej, i też te same zapisy, które będą dotyczyły się, jeżeli chodzi o sprawozdania budżetowe, ponieważ te sprawozdania budżetowe, czyli RB27S, RB28S, RBNDS i tak dalej, które wcześniej wspomniałem, one w tej chwili są sprawozdania przekazywane do zarządu w formie dotychczas przyjętej, czyli tu jakby zmian nie było. Jedyną zmianą jest to, że od 1 stycznia wprowadzone są przekazywanie w formie elektronicznej już sprawozdań za czwarty kwartał tego roku.
Więc te przypadki też będą dotyczyły możliwości przekazywania sprawozdań. Więc ja znalazłem trzy przypadki. Przypadek numer 1 to w momencie, kiedy jednostka budżetowa bądź też zakład budżetowy nie posiada dostępu do systemu SIO Bestia bądź Bestia, lecz posiada system finansowo-księgowy umożliwiający wygenerowanie plików XML zawierających danych ze sprawozdań RBZ, RBN. I one nie zawierają podpisów elektronicznych. Drugi sposób to wtedy, kiedy jednostka taka posiada dostęp do SIO Bestii. I trzeci sposób, taki przypadek, to wtedy, kiedy posiada dostęp do Bestii. Możliwe jest też takie, bo też z tego co wiem, to jest taka możliwość, jest kilka jednostek, gdzie jednostki budżetowe mają dostęp poprzez łącze internetowe do Bestii, która się znajduje w gminie i mogą dzięki temu też wystawiać tam sprawozdania. Na tej infografice, którą Państwo macie, macie ten opisany przypadek pierwszy, czyli jest brak systemu Bestia i SIO Bestia. Czyli eksportujemy sprawozdania RBS, N i RBZ do pliku XML-owskiego z programu finansowo-księgowego. Następnie podpisanie przez głównego księgowego i przez kierownika jednostki podpisem kwalifikowanym pliku XML-owskiego i wysłanie przez ePUAP na skrzynkę Urzędu JST, który będzie zawierał plik XML i dwa pliki XADS-owskie, czyli podpisy, albo jeden plik XADS-owski, który będzie zawierał te podpisy, czyli tak zwane zapisanie pliku wraz z podpisem, czyli niektórzy to mówią, że to jest plik z podpisami otaczanymi. Różnie to jest gdzieś tam nazywane. Następnie w urzędzie już, kiedy już mamy, pobieramy sobie te pliki z tego ePUAP-u, weryfikujemy podpisy, wczytujemy do Bestii, sprawdzamy, czy wszystko jest OK i archiwizujemy pliki. Tak w mojej ocenie i też tak z tego co wiem, taki system też przyjął producent, który dostarcza ten system Bestia bądź też SIO Bestia. Przypadek numer 2 jest wtedy, kiedy mamy tą SIO Bestię. Więc mamy ten program, eksportujemy sprawozdania z programu finansowo-księgowego XML-u, importujemy ten plik do systemu tego finansowo-księgowego do SIO Bestii, następnie składamy podpisy kwalifikowane w systemie i eksportujemy te sprawozdania znowu do XML-u, czyli tak naprawdę my po to je importujemy, żeby sprawdzić ewentualne błędy, zweryfikować, czy nam wszystko jest OK, następnie podpisać, wyeksportować do XML-u. I jakby ścieżka jest dalej podobna, tak jak była wcześniej, czyli tylko że już nie ma podpisu. Ten plik XML-owski, który został wyeksportowany z SIO Bestii, on już sobie zawiera podpis, więc tak naprawdę sprawozdanie jest podpisane.
Wysyłamy to na skrzynkę ePUAP do urzędu, a urząd następnie pobiera, wczytuje do bestii, weryfikuje podpisy, weryfikuje, co tam mamy i to archiwizuje te sprawozdania. Trzeci przypadek, z którym ja się do końca zastanawiam, ponieważ mamy SIO Bestię, mamy bestię, przepraszam. Eksportujemy tą RBZ i N do pliku XML-owskiego z programu finansowo-księgowego. Importujemy go do bestii, czyli tam, gdzie mamy to łącze z gminą połączone. Składamy podpisy i teoretycznie powinna być eksport podpisanych sprawozdań do pliku XML, wysyłka i w urzędzie oczywiście to obrabianie. Dlaczego tutaj dałem znaki zapytania? Z tego względu dałem znaki zapytania, ponieważ Sputnik na swojej stronie internetowej opublikował taką sytuację, że w jednostce budżetowej eksportujemy, tak jak tutaj też oczywiście to powiedziałem, z programu finansowo-księgowego sprawozdania do XML-u, importujemy do bestii, tak zwanej tej zielonej, składamy tam podpisy, etap przekazywania nie występuje. Nie wiem, czy uda się tutaj to Państwu zaznaczyć, czy też nie, spróbuję. Mówimy o tym, program po prostu, że nie występuje etap przekazywania. Nie do końca jestem przekonany, jeżeli chodzi o tą część, z tego względu, że przepis, który zaraz jeszcze raz przypomnę, mówi o tym, że sprawozdania podpisane należy wysłać na elektroniczną skrzynkę podawczą. Proszę bardzo. Sprawozdania w postaci elektronicznej są przekazywane odbiorcom sprawozdań na elektroniczną skrzynkę podawczą lub na adres do doręczeń. Tak mówi rozporządzenie w sprawie sprawozdań jednostek sektora finansów publicznych w zakresie operacji finansowych. A rozporządzenie w sprawie sprawozdawczości budżetowej mówi, że sprawozdanie w formie dokumentu elektronicznego opatruje się kwalifikowanym podpisem elektronicznym i sprawozdanie przekazywane na elektroniczną skrzynkę podawczą może być opatrzone podpisem potwierdzonym profilem zaufanym, ale ono jest dalej przekazywane. Więc w mojej ocenie ta część dotycząca etapu, że nie występuje przekazywanie, nie powinna mieć miejsca, bo przekazać musimy to. W jakiej formie? Trudno mi jest powiedzieć. Ja Państwu tutaj pokazuję kuriozum, bo w mojej ocenie powinno być w ten sposób, że tak jak było pierwsza część, że eksportujemy do XML-a z programu finansowo-księgowego, importujemy do bestii, składamy podpisy, eksportujemy do XML-a, wysyłamy ePUAP-em, czyli żeby po prostu JST wiedziało o tym, Następnie w urzędzie jest tylko pobieranie z tego ePUAP-u, archiwizowanie i weryfikacja podpisów. W mojej ocenie tylko tyle po prostu możemy zrobić, bo inaczej wydaje mi się, że to nie ma, jest po prostu nieprawidłowe i w mojej ocenie jest to naruszenie dyscypliny finansów publicznych, o czym za chwilę też powiem. Powiem przypadek taki, jak jest u mnie w urzędzie. Jestem skarbnikiem, w którym urząd pełni funkcję Centrum Usług Wspólnych, czyli tak zwanego CUW-u. I u mnie jest taki przypadek, gdzie no, ja to robię. I co w takim przypadku, proszę Państwa? No, zastanawiałem się, jeżeli już weszły te przepisy dotyczące tej RBZ-ki, RBN-ki, zastanawiałem się, co w takim przypadku zrobić, no bo ja sam, ja osobiście robię sprawozdania, dostaję oczywiście tutaj od moich pracowników z księgowości, dostaję taki z programu finansowo-księgowego, dostaję RBN-kę, RBZ-kę, ale ją wprowadzam, bo ona nie ma możliwości ją zapisania w XML-u, więc ja zręcznie wprowadzam ją do Bestii. I Bestii ja podpisuję, jako kierownik CUW-u podpisuje wójt, jako główny księgowy podpisuję ja jako skarbnik. Składam te podpisy, importuję wszystko i tak dalej. I co w takim przypadku? No, czy tutaj też jest ta wysyłka? Bo też się zastanawiałem nad tym, no bo dlaczego mam sam sobie wysyłać? No bo to jest takie, no jeżeli ja pełnię tą funkcję CUW-u, ale przepisy nic na ten temat nie mówią. W związku z tym wydaje mi się, że to tak też powinno wyglądać, jak jest tutaj na tym slajdzie. Czyli znowu w urzędzie ja robię eksport z programu finansowo-księgowego te sprawozdania, importuję je do Bestii, składam podpisy, eksportuję do XML-a i wysyłam ePUAP-em sam do siebie. Kuriozum, ale no, wydaje mi się, że nie ma innego wyjścia, a zaraz też pokażę, dlaczego tak do tego podszedłem, ze względu na dyscyplinę finansów publicznych. Następnie w urzędzie my ten pliki pobieramy. Ja tak naprawdę je tylko archiwizuję, bo ja wiem, że podpisy są dobre, bo ja wiem, że są one sprawdzone, więc ciężko by mi było cokolwiek tutaj coś zmienić. I tak jak tutaj jest, mam na tym slajdzie dotyczącym ustawy o odpowiedzialności za naruszenie dyscypliny finansów publicznych, artykuł 18, w punkcie tym drugim pisze, że naruszeniem dyscypliny finansów publicznych jest niesporządzenie lub nieprzekazanie w terminie sprawozdania z wykonania procesu. No w mojej ocenie taki przepis, taki zapis, który tutaj został udostępniony tak naprawdę przez Sputnika, no jest nie do przyjęcia. Chyba że się przepisy zmienią i będzie możliwość taka, że te CUW-y same do siebie nie będą musiały wysyłać. No to jest kuriozum, no ale no, mamy przepisy takie jakie mamy.
Bardzo serdecznie dziękuję za wysłuchanie mojej tutaj prezentacji. Mam nadzieję, że nie zanudziłem. Jeżeli Państwo się nie zgadzacie, to oczywiście też proszę ewentualnie o jakiś kontakt, ewentualnie jakąś dyskusję. Bardzo dziękuję za uwagę. Do usłyszenia, do widzenia.